Witajcie po długiej, naprawdę bardzo długiej przerwie w nagrywaniu i w pokazywaniu swojej facety na tym kanale. Zmieniło się dużo, zmieniły się bardzo różne dziwne podejścia. Szykuję dla Was coś naprawdę specjalnego na nowy rok i jeżeli się tylko wyrobię, no to w tym momencie będziemy mieli fajną zabawkę. I teraz tak. To, co widzicie, to jest Archicad 27, ale dzisiaj nie o Archicadzie 27. Dzisiaj będzie Twinmotion. Dzisiaj będzie Twinmotion. Teraz pytanie, w jaki sposób takie ładne, oto piękne zdjęcie, to jest moja grafika, i w jaki sposób oto takie piękne, ładne zdjęcie wrzucić sobie na projekt, gdzie przy renderowaniu, tak naprawdę zaraz sobie zobaczymy, a przy renderowaniu wyjdzie nam taki piękny rysunek. Nie dość, że wrzuciłem sobie to zdjęcie, i nie jest to z tekstura, która jest tutaj wrzucona, to chciałbym wrzucić jeszcze je w taki sposób, żeby ono było jedno, nie? Czyli żebym ja mógł sobie fizycznie wziąć to zdjęcie, wrzucić, pobawić się nim, czyli tu mam size, mam skalę, a tak naprawdę chciałbym je skopiować w obrębie w tej chwili jednej ściany. No okej, wywalamy sobie to, wywalamy sobie to, co tutaj mamy na końcu i sekretem jest tak naprawdę, to nie jest sekret, sekretem są tak naprawdę dekale, czyli naklejki. I ta naklejka, jeżeli tutaj popatrzymy w Twinmotion, one się znajdują fizycznie w naklejkach, one mają jeszcze fajną jedną cechę. Gdzieś tutaj były, w asetach były. Gdzie one były? Jak ktoś wie, niech przypomni, ale generalnie to mam. W asetach mamy jeszcze dodatkowe naklejki. I zabawa polega na tym, że tutaj mamy już naprawdę dużo fajnych rzeczy. Ja się skupię nad tym, co tutaj jest. Każdy dekal, każda naklejka to jest nic innego jak mapa. Teraz ta mapa, czy ta tekstura, która tutaj się pojawia, w tym momencie ona się w różny sposób nam obrazuje. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak, to jest generalnie rzecz biorąc ten element bez tła, czyli plik w odpowiednim formacie. My nie chcemy tego elementu, który tutaj jest. Będziemy mieli arrow, niech zostanie. A pod prawym klawiszem mielibyśmy rename. Oczywiście taki element też możemy sobie zachować jako nasz element biblioteczny. To nie stanowi żadnego najmniejszego wręcz problemu. Ale co my będziemy robić? My teraz sobie otworzymy naszą grafikę, czyli dajemy sobie na Open.
I ja znalazłem tutaj, że mam tutaj dwie takie grafiki, które teraz bym bardzo chętnie omówił. Jedna to jest właśnie mój kochany hamburger. W jaki sposób on się tutaj znalazł? On się tutaj znalazł w bardzo prosty sposób pod tytułem. Wziąłem sobie tą strzałeczkę, która tutaj była i podmieniłem sobie teksturę tak naprawdę. To jest jedyna rzecz, którą ja tutaj robię, jeżeli chcecie wrzucić sobie czy taką teksturę, czy jakąkolwiek inną tak naprawdę, no to w tym momencie kwestia zabawy później tymi narzędziami, które tutaj są, tak żeby sobie dopasować te elementy. Kwestia oczywiście odbić światła, bo to też mamy tutaj, też nam będzie bardzo fajnie grało. I kwestia tego, że my to jesteśmy w stanie dodać sobie do biblioteki użytkownika. Co to znaczy, jeżeli my sobie taką grafikę dodamy do biblioteki użytkownika? To znaczy, że jeżeli my sobie tutaj przejdziemy i my już mamy tą naszą grafikę, że mamy już naszą bibliotekę, my w tym momencie jesteśmy w stanie sobie wrzucać takie nasze logo, czy logotyp, czy ulubiony materiał na naszej wizualizacji. Nie? No i w tym momencie tu, powiedzmy, że tutaj nam to nie pasuje, ale wrzucimy sobie to w tym miejscu. Prawda? I jeszcze, żeby nam nie było mało, to my sobie tutaj zmienimy size. O, na taki. Jak tworzyć takie grafiki? Może nie w tym odcinku. Ale mamy grafikę, która jest naklejona, która jest naprawdę rewelacyjna. Ona wygląda przede wszystkim rewelacyjnie. I zobaczcie, jaki ona efekt robi. Tutaj tu mamy zrobione też w ten sposób, że cała ta ściana, czyli ta część, która tutaj jest cokołowa, i ta górna część, która jest zrobiona z betonu, a ona jest tak naprawdę w jednej płaszczyźnie. Jeżeli ta płaszczyzna byłaby tutaj zachwiana, tak jak tutaj, o, przesuniemy sobie to w to miejsce, to widzicie, ona się w tym momencie gubi na otworze. A jeżeli mamy jedną płaszczyznę, no to już będziemy mieli jeden fajny odcinek. A do czego to możemy wykorzystać? Możemy sobie na przykład zrobić plamę. Czyli ja sobie w tym momencie biorę mój element, który sobie stworzyłem, bo on będzie moim takim, powiedzmy, bazowym. Znajdę sobie teraz tą teksturkę, dam sobie na open i biorę sobie tą plamę, którą tutaj też już stworzyłem wcześniej. O, pojawia mi się coś takiego.
Teraz jak uzyskać to, co tutaj jest, czyli te wżery, które tu się pojawiają. Wżery są niczym innym jak normalem. To jest materiał, który wcześniej był wrzucony. Jeżeli ja bym sobie tutaj teraz otworzył i wrzucił sobie to, to zauważcie, pojawi mi się coś takiego. No? O, i on mi się pojawi tylko i wyłącznie na wielkości czy na tej mojej grafice. Tu, gdzie jest przejrzystość, to w tym momencie ona trochę się zatraca. No i to jest kwestia tego, jaki jest ustawiony roughness, a jaki będzie normal, czy ten normal, tak naprawdę ten normal powinien być zupełnie czymś innym, a nie moją grafiką tego hamburgera. Ale z drugiej strony zauważmy, że ten normal inaczej wyświetla się przy standardzie, inaczej będzie się wyświetlał przy patch renderze. I to jest plama, którą ja sobie stworzyłem tak naprawdę dla zabawy, wcześniej dla ćwiczenia. Roughness sobie podciągnę do końca i zobaczmy, jak będzie to teraz wyglądało. I teraz wygląda to tak. Czyli on sobie w tym momencie za pomocą normala przejął te dane, które tutaj miał. Jeżeli teraz sobie ten normal wyłączę, mam odbicia, to to jest dokładnie to samo, czy dokładnie ta sama część, którą mamy tutaj i którą mamy w puddle, czyli plama, kałuża, jak zwał, tak zwał. Jeżeli ja sobie tutaj dam podwójną kałużę, o, to w tym momencie ja mam tu rzeczywiście kałużę. I te kałuże z wodą ja przynajmniej wykorzystuję bardzo często przy swoich projektach. Dlaczego? Zostawię to dla siebie. A nie muszę się z wami wszystkim dzielić. Najważniejszą informacją w tym momencie jest to, że mamy naszego hamburgera. Ten hamburger generalnie wyszedł tak zarąbiście, że można by go było wrzucić na przykład na kubeczek, można by go było wrzucić na inne takie rzeczy. I love, powinno być to eat, I love eat. Niech będzie I love eat. Czyli co, omówiliśmy sobie, w jaki sposób wrzucić indywidualny element, w jaki sposób go wykasować i w jaki sposób coś takiego zrobić. Ja się oczywiście tym zajmuję troszkę bardziej zawodowo i czasami jest w ten sposób, że projektuję takie grafiki, a no i później współpracując z kilkoma osobami tworzącymi takie grafiki bezpośrednio na ścianach i jedziemy z tematami. A kiedyś było to popularniejsze i robiliśmy to w klubach i w kilku firmach.
W tej chwili zostawiam to jako ćwiczenie. Co my jeszcze możemy powiedzieć o tym wszystkim? Zauważcie, że te naklejki, które tutaj mamy, one są niczym innym właśnie jak tą teksturą. Jeżeli chcielibyśmy, żeby ta tekstura była, czy ona będzie taka, prawda? Bo tu chodzi o składnię tego materiału. Jeżeli ona będzie taka, czyli tu mamy tą mapę wypukłości czterokolorową, no to super. Jeżeli ja to wyłączę, ona będzie płaska. A? To widać, jak to działa. Tak samo jest z roughnessem, czyli z odbiciami. Niestety minusem jest to, że my jeżeli chcemy robić sobie przejrzystości, no to tutaj już zabawa nam się trochę rozkręca. Prawda? I teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy lift, mamy luminosity. Nie? Kwestia tego, jak bardzo będziemy mieli te elementy. Teraz, co to jest opacity? To jest ta nasza rozkręcająca się zabawa. I w tym momencie mamy przydymiony, nawet bym powiedział, że przytłumiony taki element. I to też ma swój plus. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my wykonujemy grafikę, czy jeżeli wykonujemy wizualizację dla klienta, gdzie najpierw klient chce, żebyśmy wykonali taką wizualizację, a później on nam zapłaci za próbne, no to wrzućmy sobie swoje logo, prawda? Bo jeżeli wrzucimy od razu, jeżeli zrobimy taką wizualizację, taką inną, wnętrza, nie wnętrza, jeżeli wrzucimy od razu coś takiego i nie wrzucimy sobie z naszego znaku wodnego, no, to w tym momencie, może być naprawdę bardzo, bardzo różnie, bardzo, bardzo ciekawie. Dobra, no to Twinmotion jest, macie pokazane, jak to zrobić w Twinmotion. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zostawcie w komentarzu tematy, jakie chcielibyście, żeby poruszyć. Ja myślę, że te tematy wszystkie są do ogarnięcia, jakiekolwiek by one nie były, tylko dajcie znać, czy chcielibyście, żeby to był Twinmotion, czy żeby to był Archicad 27, 28, czy żebyśmy zrobili, nie wiem, może kurs od początku w jakiś trochę inny sposób, w innej strukturze. Także dajcie znać, jeżeli ktoś to poogląda, to będzie mi bardzo miło, jeżeli nie, no to też mi będzie bardzo miło.